Yy, co, siemano. Ja znowu wyjeżdżam kombajnem, bo wczoraj zauważyłem pewną awarię, ale to już zaraz wam pokażę. Yy, bo w garażu jest ciemno, także wyjeżdżam. Znaczy nie będę mówił, pokażę wam, o co chodzi. Tylko słyszałem już wcześniej, że coś jest nie tak, ale zobaczyłem jedną sprawę, była dobra, jedną rzecz, ale potem zauważyłem drugą i lipa, było całe, znaczy już mogę wam powiedzieć, że łożysko od wysypu. Dobra, stań tak, nikt nie musi to jeździć. Łożysko, łożysko od wysypu było całe roż... O, zobaczcie, tutaj mam łożysko. Dzisiaj byłem, kupiłem. Słowackie. I to jest U E dwadzieścia sześćdziesiąt dwieście sześć S. Także dobre łożysko słowackie. Cena tego łożyska to jest dwadzieścia sześć złotych. Także niech ludzie nie gadają, że drogie części są do New Hollandów. Znaczy, to, to jest pewnie łożysko, to jest... Przecież to nie jest oryginalne z New, New Hollanda, tylko jakieś łożysko, no. Pasuje to pasuje, dobra. Co? Poczekamy, niech pochodzi. A jeszcze mam do was pytanie związane z klimatyzacją, bo widać, że jest mało czynnika. Ale poprzedni właściciel powiedział mi, że gdzieś ucieka. I moje pytanie brzmi, czy warto kupywać jakieś tam y, specyfiki do, do klimatyzacji, żeby uszczelnić, czy to nie warto jest? Druga sprawa, czy takie kurwa z Allegro te do nabijania klimatyzacji, takie bu-, butle, nie wiem, czterysta mililitrów, czy ile one są, żeby nabić klimę, to, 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 to warto to kupywać, czy nie warto to, to kupywać, to, bo nie wiem. Odpowiedzcie mi na to pytanie. A jeszcze kurwa z tym rzepakiem nie wiem, czy go desykować, czy nie, już kontaktowałem się, znaczy kontaktowałem się, yy, doradzałem się z Perkinsem, ale muszę do niego zadzwonić, pogadać, o co tu chodzi, bo nie wiem, no góra jest dojrzała, prawie się wysypuje, niektóre dojrzałe, niektóre jeszcze zielone, także nie wiem jak to, co to, jak to, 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 jak to, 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 no ale dobra, no co, gaszę, gaszę i idziemy, pokażę wam, o co mi chodzi. I, o, widzicie? Ja wczoraj tu musiałem przecinać, bo tu nie było jak ten. Dobra, kładź to wszystko tu. Ja idę po te inne szprawy.
O, to jest to, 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 młotek i to. O, nie kręć się. Uff. Kurwa, nie kręć się. O. Odpad będzie się kręcić, jebana blać. Nie kręć się. Kurwa, nie wiem co to. Klina zajebać. O. Śrubki. A jeszcze wczoraj obracałem noże w sieczkarni i dołożyłem, zaraz wam pokażę. Wymieniłem noże w sieczkarni i niektóre dołożyłem nowe noże. Pasuje oczywiście z bizona, ale kurwa takie bicie ma teraz, że szok. Nie wiem jak to zrobić, czy kurwa, ale to duży koszt, żeby wszystkie wymienić te noże. Czy stare podostrzyć trochę, ale tych ząbkowatych to nie bardzo podostrzysz. Dlatego kurwa nie wiem co zrobić. Czy wyważyć, ale jak? Tutaj na przykład jeden i po przeciwnej stronie jeden. A tu żeby w kupie nie było trzy noże nowe, trzy pary nożów. To na przykład stary wsadzić tam, a na przykład jeden nowy tam. Na przykład ten, a nie, ten zamienić z tym, a ten zamienić na przeciwną stronę, gdzie jest nowy ze starym. No nie wiem, no zobaczymy, no. Mają mi dzisiaj jeszcze przeciwnoże przyjść i filtry kabinowe, nowe, nowe kabinowe. Dobra, zakładaj pan. Zakładaj pan te łożyska. Czekaj, to była. To była. Zresztą to nie ma znaczenia, która strona. O. I teraz to o. Zaraz będziecie gadać, żeby nie wbijać młotkiem. O. Doba. Doba, doba, doba. Co nie?
O. O. Co tam szczekasz? Dobra, to teraz tę śrubkę trzeba tu pocelować. Dziurkę. Kurwa, jakieś robaki. O. Weź tu teraz poceluj. Ej. Jak to się wsadza? O. Dobra. Jeszcze to można już... O. Czekaj. Wysyp to. I tu była podkładka. I tu była nakrętka. Czego tam szczekasz? O. I teraz... A, już wiem. Trzeba... O. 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 Jeszcze jedna. I teraz nie będzie waliło. Ja myślę, co to tak wali? Czy przegub tam na wysypie tak wali? Czy co to tak wali? A to tutaj, panie, wali tak. Tak wali. Dobra. Tu bierz to. Tu bierz klucza płaskiego. Siema.
Weź nie nagrywaj mnie.
Ale to ty tu przyszłaś, a nie ja do ciebie.
Ale nie musisz się na mnie patrzeć.
Dobrze, przepraszam.
Masz mnie wyciąć.
Dobra, wytnę. Co? Przytulić się chcesz tylko? Dobrze. Nara. Idź zobacz, czy siano suche. Nie znasz się? Nie wiem, co z tymi nożami, kurde, tak myślę sobie. Co to z nimi teraz zrobić? Nowe kupywać to dużo kosztuje, człowieku. Jeden nóż piętnaście złotych. Jak te jeszcze można było obrócić? A tamte były pęknięte, to trzeba było ich wyrzucić. No nie wiem. Coż to zrobić?
Aj, tu to trzeba będzie dobić. Nie wiem jeszcze po co to, jak przecież i tak ono nigdzie nie odleci. Ale niech będzie, dobra. No, z czego to się przestawiasz? O. To tam pisaje. O. O. Dobra. O, noże z Zenoxa. Sprawdź, czy o takich wymiarach by ci pasowały. Fi osiemnaście, pięćdziesiąt na sto siedemdziesiąt trzy, cztery milimetry. Ciekawe, po ile wyje mata. A, na razie nie wiadomo. Wszystkie wymienić to... Dobra, potem odpiszę. O, dobra, to trzeba zabrać i zobaczyć. Teraz otworzyć rurę. Oj. Czy będzie, będzie lepiej. Ale na pusto wiadomo, że i tak będzie słychać. Odpalę. Zobaczycie, jak sieczkarnia jeszcze chodzi. O, ale gorąco. O. Dobra. Ale i tak szura. Zobaczcie na wolnych obrotach, jak drży. A jak jebne obroty, to... O, aż blacha drży. Dlatego widzicie, muszę coś wyważyć jakoś. A czego ja nie wyłączyłem? Nie, wyłączyłem.